Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku ryb na miesiąc styczeń, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Talia, którą dla Was wykorzystam, to The Good Karma Tarot. Będę dopytywać talią Witches Tarot, a na koniec zobaczymy na kilka kart opiekuńczych jako rady i wskazówki. Słuchajcie, to czytanie jest przeznaczone dla ogółu, zatem nie będzie rezonować ze wszystkimi, miejcie to na uwadze. Jeżeli z Wami nie rezonuje, zobaczcie sobie na aspekt Księżyc, Wenus, Ascendent, Mars. Ym, może tam się lepiej odnajdziecie. E, dobrze, cóż, rybki, myślę, że możemy przechodzić do rzeczy. Zobaczmy, jakie możliwe energie dla Was w miesiącu styczniu. Ryby. Miesiąc styczeń dla osób spod znaku ryb. E, Głupiec, ósemka buław, czwórka mieczy. Jakieś nowe propozycje na Waszej drodze, nowe możliwości, nowa droga w ogóle. Karty pokazują, że jednak z tą czwórką mieczy wstrzymajcie się na chwilkę. Dajcie sobie trochę czasu. Tutaj nie trzeba ryzykować i nie trzeba pędzić. Dobrze, główna sprawa miesiąca dla ryb, ósemka kielichów. Co jest Waszym wyzwaniem w nowym miesiącu? Dziewięć denarów. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Mak. Czarujecie, czarujecie bardzo. Co już odchodzi do przeszłości? Dwójka buław. Co macie w głowie? O czym myślicie? Król kielichów. Co nadchodzi do Was, ryby? Pustelnik. Wasze nastawienie. Sześć buław. Otoczenie. Sprawiedliwość. Eee, czego nie dostrzegacie, co powinniście wiedzieć? Ósemka buław. Eee, wasza nadzieja, obawy. Pięć mieczy. I w rezultacie karta gwiazdy. Słuchajcie, widać, że macie nowy pomysł i tutaj teraz oscylujecie, czy coś zostawić już za sobą i iść po nowe, czy nie. Karty pokazują, że tutaj sprawy nie poukładają się tak, jakbyście chcieli od razu, ale cała sytuacja ma potencjał, może w innym czasie się zrealizuje. Bo mnie się pokazuje, ja nie wiem, czy chodzi o odejścia z pracy, gdzie, odkąd jakbyście chcieli odchodzić, tak? I wy z szóstką buław wierzycie, że los was tu poklepie po plecach, z królem kielichów, że znajdziecie sobie drzwi, że ktoś wam nowe drzwi otworzy, pomoże, na przykład w now-, nowa praca, tak? Natomiast karta sprawiedliwości w otoczeniu, może macie okres wy-, wypowiedzenia, bo tutaj jakby takie chłodne, z chłodnymi przepisami i taką bardzo logiczną strefą się zbijecie, że nie ma co liczyć na szczęście. Mm, z tą kartą sprawiedliwości mm, no trzeba będzie jakby, y, zdać sobie sprawę z tego, jak racjonalnie ta sytuacja wygląda, bo wy jesteście w takim, a mam szczęście, tu sobie poradzę, tu wszystko będzie okej.
Karta pustelnika mówi o tym, że może pojawić się taki martwy okres troszkę. Więc jeżeli zrezygnujecie z pracy za wcześnie, to możecie mieć trochę czasu bez pracy. E, dlatego tutaj z piątką mieczy wasze nadzieje, obawy. Ja podejrzewam, że to mimo wszystko są nadzieje, że co by się nie działo, ja się z tego prześlizgnę i wyślizgnę i jeszcze zarobię na przykład. Natomiast ósemka buław, e, karty pokazują jednoznacznie, nie dostrzegacie jakby jasnych sygnałów z otoczenia, bo tutaj wszystko będzie się działo zgodnie z prawem, tak? Czyli jeżeli liczycie na to, że szef tam was poklepie po plecach i powie, dobra, to tam kij z tym okresem wypowiedzenia, no już możesz sobie iść, to tak nie będzie. W rezultacie jednak jest gwiazda, więc wszystko ostatecznie ułoży się pomyślnie, zdecydowanie, tu nie mam w ogóle wątpliwości. Natomiast trzeba mieć to z tyłu głowy, bo wyzwaniem jest dziewiątka denarów, czyli ja polegam tylko na sobie i nie polegam na tym, że ktoś z dobrego serca tutaj coś mi pomoże, ale to są też kwestie finansowe. W tle jest rycerz buław, zobaczcie, jaki żądny przygody i ja widzę, że wy jesteście żądni przygody, bo to widać z tym magiem. Macie jakiś pomysł, macie jakąś ideę i wam to towarzyszy już jakiś czas. Ja zobaczę, czego ten pomysł może dotyczyć, ale to tutaj będą różne sprawy. dziesięć denarów, chyba chodzi o biznes, chyba chodzi o pieniądze, może o relacje, może o mieszkanie, może o kupno-sprzedaż czegoś. I teraz tak, dwójka buław odchodzi do przeszłości. To jest karta, która mówi, że wy już braliście tę opcję pod uwagę, że wy się już zastanawialiście, czekaliście może na lepszy moment. Oscylowaliście, czy ja tu jeszcze zostaję, czy ja się zobowiązuję i podpisuję na przykład umowę na wynajem mieszkania kolejny rok, czy ja sobie już idę dalej. I wygląda na to, że w tym miesiącu podejmujecie decyzję z ósemka kielichów, czyli coś odchodzi. Podejrzewam, że to jesteście wy. Król mieczy, sprawiedliwość. To są jakieś rozwiązywanie umowy się tutaj pojawia w tym miesiącu. Tak? I jest odejście. Ja myślę, że to wasza, według waszej decyzji się dzieje. Że to wy decydujecie o tym, żeby odejść, zostawić, rozwiązać umowę. I taka możliwość jest. Natomiast wyzwaniem jest dziewiątka denarów, karta rydwanu. Będziesz musiał czy musiała polegać tylko na sobie, na swoich zasobach i na swoich pieniądzach, bo mm, nie wszystko pójdzie zgodnie z planem. Może tak. Dlatego musisz mieć e, z tyłu jakieś zasoby albo pomysły, plan B. Karty jednak pokazują, że to jest bardzo dobry plan, że to, co się będzie realizowało, to odejście, rozwiązanie umowy i tak dalej, to jest dobry plan. Nadchodzi jednak pustelnik i głupiec. No właśnie, czyli tutaj rozwiążę umowę, ale nie pojawi się od razu następna. To nie znaczy, że w ogóle się nie pojawi, ale będzie trochę martwego czasu, zanim otworzą się nowe drzwi. Musicie mieć to z tyłu głowy, bo ja wiem, że jak jest rycerz buław w tle, to to jest ahoj przygodo. Nie myślę w ogóle o takich bardzo e, oficjalnych sprawach urzędowych i idę po prostu w długą. A te urzędowe sprawy czeka, czyhają już na Was tutaj w otoczeniu. Sprawiedliwość i paź buław. Dokładnie. Paź buław to jest baran, słuchajcie, czyli rwę się do przodu, otwieram nowe drzwi, nie myślę, tu po prostu działam spontanicznie, słomiany zapał obok tego jest, robię wszystko naraz. A sprawiedliwość jest jakby kartą przeciwstawną, bo to jest waga.
A waga jest zrównoważona, wszystko dopina na ostatni guzik. Zanim podejmie decyzję, szesnaście razy się zastanowi. Wszystko musi być w harmonii, w równowadze, ale to są też sprawy urzędowe. Natomiast karty pokazują, że ostatecznie urzędy będą po Waszej stronie. Więc wszystko jakby, no myślę, że bardzo pięknie się tutaj dla Was zrealizuje. Wasze nastawienie szóstka buław, dwójka mieczy. Wy liczycie na siebie, ale też na szczęście. Wy liczycie, że ludzie Wam dadzą jakieś wsparcie, bo w szóstce buław nie bylibyśmy na szczycie, gdyby nie to, że ktoś nas na tym szczycie trzyma, prawda? Szóstka buław jest kartą taką, to jest Jowisz w lwie, słuchajcie. A Jowisz jest jakby mm, planetą właśnie szczęścia. Że mi się powodzi znikąd, mam szczęście. W lwie, czyli że tą pozycję to ja sobie jakoś ogarnę. No tutaj, tak jak mówię, no spotkacie się z chłodnymi przepisami. W waszej głowie król kielichów, to możecie być wy i wasze spełnienie, ale ja czuję, że wy z tyłu głowy macie, że ktoś wam jakieś drzwi otworzy. Sąd. Słuchajcie, no liczycie na te urzędy, na te umowy, na tę osobę. Ja nie mówię, bo będzie dobrze, ale tak jak mówię, no spotkacie się z chłodnymi przepisami. Czego nie dostrzegacie, co musicie wiedzieć? Ósemka buław, królowa denarów. No właśnie, to są te umowy. Przy-, poczytajcie sobie, bo ósemka buław mówi, że wszystko zostanie powiedziane w ramach tej pracy, tych pieniędzy, tego kupna, tej sprzedaży. Natomiast możecie to przeoczyć, możecie nie słuchać. Ale wszystkie informacje, których potrzebujecie, żeby załatwić tę sprawę, będą na wyciągnięcie ręki dla Was. Wasze nadzieje, obawy. No jeżeli obawy, to właśnie, że ktoś Was oszuka, ale ja czuję, że to są bardziej nadzieje, że co by się nie działo, to ja sobie tutaj, no dokładnie, to są nadzieje, jest słońce. Że nawet jakby tu coś nie poszło po mojej myśli, to i tak ja tutaj zatrzymam to, co do mnie należy i pójdę dalej, tak? Ja czuję, że tu jest jakieś rozwiązywanie umowy albo zawiązywanie umowy i to dotyczy tego. Tak bardzo mocno to tutaj w tym czytaniu czuć. No dobra, słuchajcie, w rezultacie jest karta gwiazdy i karta gwiazda, no to jest karta, która mówi, wszystko będzie super, idziesz w świetnym kierunku, to są piękne decyzje, natomiast wisielec mówi, że na rezultat tej decyzji poczekacie. Czyli tutaj jakby wszystko będzie realizowało się pomyślnie, ale tak jak mówię, jeżeli liczycie na to, że jakiś urząd Wam coś przyspieszy, to Wam nie, nie przyspieszy. Tak, z tym paziem buław czuję, że wy liczycie, że ktoś Wam tu coś przyspieszy, że jeżeli mamy rozwiązać umowę, jeszcze miesiąc wypowiedzenia, że to, to wszystko jakby pójdzie szybciej. Nie pójdzie. Będziecie musieli uzbroić się w cierpliwość, ale decyzje, które sobie wybieracie i będziecie podejmować i to rozwiązanie umowy i wejście w coś nowego, to jest przepiękna decyzja, bardzo rokująca z tą kartą gwiazdy, ale tak jak mówię, z wisielcem to trochę poczekacie na rezultat, bo tak jak powiedziałam, najprawdopodobniej urzędy staną Wam na drodze. Eee, no cóż, tyle. Słuchajcie, przeczytam Wam znaki i wyciągniemy sobie rady.
Jeżeli chodzi o znaki, mamy w wyzwaniu raka, mamy tutaj u podstawy bliźnięta pannę, tutaj mamy wodnik bliźnięta, odsunięcie się właśnie od czegoś. W głowie skorpion, nadchodzi panna baran. Co tu mamy? Barana, wagę w tle, czego nie dostrzegacie, koziorożec, nadzieję yy, czy obawy lew i w rezultacie wodnik i ryby. Zatem tak, dobra, wyciągam, no i ten strzelec w tle. Wyciągam dla Was kartę radę. Także uwaga, słomiany zapał, żeby Wam nie towarzyszył, bo ta sytuacja nie zrealizuje się od razu. Macie dobre pomysły, idziecie w dobrą stronę, ale tak jak mówię, nie przeskoczycie spraw urzędowych najprawdopodobniej, albo od kogoś, jeżeli coś zależy, to tutaj nie będzie przyspieszenia, więc tutaj trzeba uzbroić się w cierpliwość. Jaka jest rada ogólna dla osób spod znaku ryb? Królowa Mieczy, znowu. Królowa Mieczy to są właśnie chłodne przepisy, paragrafy, umowy. Słuchajcie, uważajcie też, jakie umowy podpisujecie, bo karty pokazują, że Wy macie jakby świadomość, wszystko będzie bardzo świadomie rozgrywane, tylko Wy musicie w te informacje zerknąć. Także tutaj rozmowa profesjonalna, nie liczyć na szczęście i diabeł, no właśnie. Diabeł, zobaczcie, no jesteśmy uwiązani z jakiegoś powodu i tutaj właśnie sądy, urzędy, umowy stają Wam na drodze, trójka mieczy, tego nie przeskoczysz, to musisz zaakceptować i nauczyć się na przyszłość, ale tak jak mówię, nie rezygnujcie z pomysłu, niech Was nie opuszcza cierpliwość w ramach tego, co chcecie robić. Dobra, karta opiekuńcza dla ryb. Szacunek sa- dla samego siebie, szanuj samego siebie, sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. Świadomość, umacnij świadomość chwili obecnej, sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości i mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. No, te miecze to zawsze tutaj trzeba uważać i mówić prawdę. Wyrażaj swą wdzięczność, okazywanie wdzięczności może być źródłem radości. Tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam Was serdecznie.